Co zrobić z jajkami, które zostały nam po świętach? No na pewno nie możemy mrozić jajek na twardo czy na miękko. Te musimy przerobić albo w formie pasty, albo dodać do sałatek i po prostu zjeść jak najszybciej. Nie możemy mrozić jajek w całości, czyli że na przykład wkładamy surowe jajka do pojemnika plastikowego i w ten sposób zamrażamy. No oczywiste jest to, że skorupka po prostu pęknie. Możemy za to zamrozić, uwaga, jajka surowe osobno białka i wtedy mamy idealnie takie białka na bezę i osobno żółtka. Ale kiedy chcemy zamrozić jajka żółtko razem z białkiem, to musimy wcześniej po prostu delikatnie je wymieszać. I w ten sposób zamykamy pokrywę i mrozimy w pojemniku plastikowym albo w torebce strunowej. Koniecznie na opakowaniu zapiszcie datę. No i tak opisane i zamrożone, szczelnie przykryte jajka możemy przechowywać w zamrażarce nawet przez sześć miesięcy.